Zielona parasolka. I akurat pada deszcz. Idziemy ją sprawdzić. Ona to nawet nie jest zielona, tylko taka jakby oliwkowa. W sumie też na kolorach nie znam. Oj, czegoś nie rozpieczętowałem, bo się... A, bo ona jest w pokrowcu. Robimy tak. Wow. No, piękna jest. Przepiękna. Ale ona w środku jakie ma... No, a na zewnątrz? No fajna. Ty, jak się składa. Ho, ho. Zajebiście. I to jest to. I to jest to, panie kolego. Zieleń jest teraz w modzie. Ale to jest zajebisty parasol. Ja jestem suchutki, patrz. Cia. Cia. A jak? I tak, i tak. Inne kolory też są. No pewnie.